Hej kochani, to chyba mój ulubiony vlog w tym roku. Zrobiłam kilka rzeczy, które sprawiły mi radość. Materialne i też nie. Kupiłam kotom wymarzony drapak, zmieniłam fryzurę, byłam w nowym mieście i wybieram się z rodziną na wieś, by posiedzieć na trawie wśród natury. I zabieram Was ze sobą. Zapraszam! I dobra, właśnie udało mi się sprzedać klapki na Vinted. Klapki wszystkim dobrze znane, Birkenstock, mi się bardzo podobały. Zobaczcie nawet, ostatni raz sobie ubiorę. Nawet by mi pasowały do tych spodni. I powiem tak, na pierwsze ubranie to jest naprawdę, czuję, że są wygodne. Ale gdy dłużej w nich chodzę, to niestety, kto mnie ogląda na Instagramie, to chyba ma już dość tego mojego tematu, bo kupiłam te klapki w 2021 roku, czyli 2 lata temu i to już jest kolejny sezon, kiedy chcę im dać szansę. Na początku myślałam, że może jakoś koślawo chodzę, bo kupiłam sobie je na okres ciąży, żeby było mi wygodnie. To później pomyślałam, że być może zmieniła mi się postawa ciała, wiecie, ciężar ciała się zmienia, no i kobieta trochę inaczej chodzi. No ale jakby no nie jestem już w ciąży i dalej ledwo w nich chodzę. Ostatnio przeszłam zaledwie 2-3 kilometry. Po prostu czuję takie, jakby mi coś pulsowało i wbijało się w śródstopie, a są osoby, którym idealnie te buty pasują i cieszę się, że ktoś będzie w nich chodził. Uważam, że są piękne. Znaczy, szpeciorstwo, ale jak na to szpeciorstwo, <laughs> no to ten kolor mokka dla mnie był najładniejszy. I chcę Wam tutaj przy okazji polecić coś takiego. Nano Deo Silver. Powiem Wam, że ja wcześniej nie wiedziałam o czymś takim, bo używałam tylko te takie psikacze z kiwi, a to kupił mój facet i bardzo fajnie pachnie. Tutaj zanim wyruszą w świat, to jeszcze psiknę i Jezu, jak to pachnie! Chciałam powiedzieć, było miło, ale się skończyło, ale lecicie w świat. Może będzie ktoś, kto Wam więcej życia pokaże. To jest idealny, namacalny przykład tego, że jak coś się sprawdza jednej osobie, to drugiej niekoniecznie. Dobra, przy okazji pakowania wyciągnęłam moje pudełko, uwielbiam je. <laughs> To są, ja zbieram wszystkie takie folie, właśnie jakieś takie bibuły, które są właśnie w opakowaniach po butach, albo jak przychodzą jakieś do mnie paczki PR-owe. Zobaczcie, na przykład tutaj piękna bibuła z Joop.
I gdy będę pakować kiedyś komuś jakiś prezent, to po prostu wytnę tutaj tylko ten napis i zobaczcie, jaki to jest fajny deseń. Mam tutaj przeróżne wstążki, ale właśnie nie tylko takie świąteczne. O, mam na przykład tutaj jeszcze takie tagi, które w ogóle jeszcze przywiozłam z Anglii na prezenty z kotami. No zobaczcie, jakie to jest perfektne. Jakie to jest pancia, to bardzo, bardzo się pani podoba. I co tu jeszcze? O, na przykład takie naklejki. Tę naklejkę mam zamiar przykleić na tą folię. Niby butów nie lubiłam, a robię jakieś takie im wyjątkowe pożegnanie i czasami powiem Wam, że no robię jakiś taką milszą wysyłkę, czasami dorzucam jakiś bilecik z jakimiś życzeniami czy coś takiego. Nie to, że zawsze, wiecie, jestem taką wazeliniarą i zawsze myślę o tym, żeby komuś po drugiej stronie zrobiło się miło, ale czasami tak mam. Ostatnio właśnie wrzucam słodkości do przesyłek i fajne to jest. A ty cia! Dzień następny właśnie dostałam SMS-a od firmy kurierskiej, że dzisiaj zostanie dostarczona mi paczka. Paczka, na którą bardzo czekam i powiem Wam, że niewiele jest takich rzeczy materialnych, które sprawiają mi radość. Na ten moment myślę, że byłby to jakiś ładny pokoik dla córki, łóżeczko, być może jakieś naklejki na ścianę, jakiś regalik dla niej i mebel. Tak sobie myślę, że bardzo chciałabym jej zrobić taki kącik do spania, jakaś lampka ładna, a drugą rzeczą, w ogóle taką zupełnie po drugiej stronie, ale również nie dla mnie, bo nie mam czegoś takiego, co bym ja chciała. <laughs> A moje drugie takie życzenie, marzenie to jest z kolei z roli kociej mamy, czyli po prostu coś dla kotów. Jest taki drapak, mój wymarzony, na temat którego konsultowałam się z Wami już chyba w zeszłym roku, ale tak nie po drodze mi było, bo kwota jest dość wysoka. Natomiast wiedziałam, że prędzej czy później go kupię i obecnie mogłam sobie na niego pozwolić. Dodatkowo jeszcze miałam bardzo fajny rabat na niego, także dzisiaj wyczekuję tak naprawdę tego domofonu od kuriera i czekam jak na szpilkach. Będziemy razem składać.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
I nie potrafię oddać tego, jak olbrzymie to jest. <laughs> O matko!
And a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go.
Towarzystwo zadowolone, proszę bardzo. Proszę bardzo. Nie będę ukrywać, pańcia sama wsadziła, ale tu zero protestów. Było tylko automatyczne zawinięcie w kulkę. Ci podoba, jak to się podoba. Zajmuje pół salonu, ale jest cudny. Witam w mojej półmrocznej sypialni. Mamy sypialnię wystawioną na promienie słoneczne i w lato robi się tutaj ciepło. Więc tak, rolety zasłonięte i zasłony i jest ok. Chcę Wam pokazać proces zakupu tego drapaka, bo generalnie ta zniżka jest dla wszystkich. Ja nie jestem jakimś wybrańcem, wystarczy tylko zainstalować wtyczkę Alerabat. W zeszłym miesiącu dostałam od nich propozycję współpracy, a że znam Alerabat bardzo chętnie, ja bardzo chętnie zbieram takie cashbacki i ostatnio sobie nawet powypłacałam, <clears throat> co tam miałam. Zapomniałam o tym kompletnie i wypłaciłam sobie ze wszystkich jakichś afiliacyjnych programów i naprawdę kilka stów mi się z tego uzbierało. Zanim przejdziemy do Zooplusowych konkretów, to powiem o Alerabat. Myślę, że znacie, ale pokrótce. Jest to system cashbackowy, który zwraca nam procent za zakupy i działa on na zasadzie wtyczki przeglądarkowej. Do tego jeszcze ma mega fajny wbudowany taki myk, taki trochę, ja to mogę nazwać taki asystent zakupów online. Proponuje konkretne kody rabatowe. Coś, co go wyróżnia od innych, z których korzystałam wcześniej, to fakt, że automatycznie jakby te kody zasysa. Po prostu sprawdza i oferuje mi najlepszą dla mnie ofertę, jaką mogę uzyskać na tej stronie. I tak naprawdę to pozwoliło mi odblokować tą swoją myśl, że dobra, kupuję taki drogi drapak. Już Wam pokazuję, jak to się robi. Weszłam sobie tutaj na Zooplus, Natural Paradise. To jest ten drapak XL, który mam. No i normalnie wrzucam sobie go do koszyka. Ten rabat, który obecnie widzicie, to jest moje 3% zniżki za pakiet lojalnościowy, który sobie wykupiłam na cały rok. I tutaj mamy miejsce do kodu rabatowego. I nie widziałam jeszcze tak dużego cashbacku na Zooplus, więc super. Tu już mam ten cashback aktywowany. Znaleziono 3 kody rabatowe. Klikam dopasuj najlepszy i teraz zobaczycie na żywo, jak się to robi. Jest kilka tych kodów, ale okazuje się, że Alerabat specjalnie dla Zooplusa ma Minus 10%. Ten kod rabatowy i ten cashback mnie zachęcił. Mówię, pancia kupuje. I owszem, Zooplus oferuje od czasu do czasu jakieś kody rabatowe. Zazwyczaj są na jakieś konkretne marki albo dla nowych użytkowników, jak się kogoś poleci, ale dla stałych użytkowników nie ma. I to nie jest kod na stałe, także polecam Wam zainstalować wtyczkę i jeśli planujecie jakieś większe zakupy, inwestycje zwierzakowe na Zooplusie, to się naprawdę opłaca. Naprawdę mi się wydaje, że ja bym tego drapaka nie kupiła, gdyby nie było takiej fajnej oferty. Jeszcze ta myśl, że dostanę jakiś procent zwrotu. Także wielka rekomendacja, jeśli chodzi o Alerabat z mojej strony. Alerabat sprzyja kocim mamom, generalnie <laughs> zwierzolubom, no bo to muszę zjeść, no bo to muszę zjeść, muszę dla paziury podrapać, no. To nie są tanie rzeczy. Także jak comiesięczne zakupy zwierzakowe przed Wami, zapraszam do opisu i tam na pewno będziecie zadowoleni. <laughs> Witamy kilka dni później. Musiałam troszeczkę odczekać, żeby poczekać na akceptację kotów. Te pierwsze dni były takie dość nieśmiałe co do tego drapaka i musiała pancia pokazywać, że w ogóle hej, tu się drapie. Pusia uwielbia to miejsce tutaj. Natomiast Ryjoczek, w związku z tym, że jest takim harpaganem i ja wiedziałam, że on będzie tutaj się wspinał jak na drzewie. Nawet wczoraj Ryjoczek pierwszy raz wszedł na samą górę. Tutaj jest taki uchwyt, który ma przymocować drapak do ściany, żeby był bardziej stabilny. Jak teraz to oglądacie, to zapraszam Was na Instagrama. Powinna właśnie wlecieć rolka z drapakiem z kotami w akcji. <laughs> Kilka dni później wybrałam się do Rybnika oddalonego o 40 km i miałam różne opcje transportu do wyboru, ale wybrałam oczywiście pociąg. Czemu Rybnik? Podobno Karol w salonie Brandis Hair Salon robi cuda z włosami i postanowiłam zrobić sobie wycieczkę, by to sprawdzić. Dotarłam do Rybnika, tak bardzo się skupiłam na tym, żeby tutaj w ogóle trafić, że właśnie do mnie doszło, że to ostatnie chwile z tymi włosami. Ej, szczęka mi opadła, jak tu jest pięknie. Edunia, ty jesteś taki piękny, ty. Edu. Czasy, w których przejmuję się wyglądem, już dawno minęły, dlatego dałam Karolowi wolną rękę. Mówię, hej, <laughs> tak wyglądają moje włosy, możesz zrobić z nimi totalnie to, co uważasz.
Wystrzyżenie to ja robię też dziewczynom, które na przykład są niezdecydowane między prostymi, takimi wygładzonymi, a kręconymi, więc możesz sobie śmiało spróbować je pokręcić jeszcze.
A efekt przeszedł moje najśmielsze oczekiwania.
Jestem już po. Jestem zachwycona fryzurą. Nie mam dzisiaj takiego dnia youtuberki, więc w środku za bardzo nie nagrywałam. Znaczy nagrywałam, ale nie wchodziłam w żadne interakcje przed kamerą, bo dzisiaj mam taki... No, nie mam do tego dnia. Tak bywa. Taka ze mnie youtuberka. Wczoraj przed przyjazdem tutaj googlowałam sobie, czy jest tu jakaś wegetariańska czy wegańska restauracja. I znalazłam taką, więc jestem w Masali. Jestem sama. Wybrałam sobie jeszcze taki stoliczek tutaj przy zieleni. Pięknie to jest, bardzo mi się w ogóle podoba. Rybnik. Przypomina mi troszeczkę Cieszyn. Pięknie tu macie w tym Rybniku. Co do samej wizyty i salonu, i Karola, i obsługi, było cudownie. Naprawdę, warto było przyjechać 45 km z jedną przesiadką. Okazuje się, że w sumie jest pociąg bezpośredni i takim też wracam. W ogóle Karol ma taką osobowość, on jest takim dobrym duchem. Tak sobie pomyślałam, że zaraz się tutaj zejdą ludzie, nie będę sama i tego nie nagram. Więc tak, jestem zachwycona obsługą, jestem zachwycona Karolem. On temu miejscu daje taki przyjazny klimat i to, jak on się zwraca do pracowników, ile on ma takiej w sobie delikatności i czułości do człowieka, super. I myślę, że też to wnętrze też odzwierciedla Karola. Bardzo mi się podobało, jeśli chodzi o jego podejście do włosów moich i generalnie bardzo fajnie wszystko opisuje, daje wskazówki, jak te włosy stylizować. Ja generalnie przyszłam do niego i powiedziałam, obojętne <laughs> mi co zrobisz, ja zawsze mam włosy obcięte na prosto, zawsze od linijki, zawsze tak sobie wymyśliłam, bo kiedyś bardzo mi się puszyły i chyba po prostu tak mi się zakodowało. Mam takie przekonanie, że zawsze muszą być obcięte na prosto, żeby po prostu zachować ciężkość. A zobaczcie, w ogóle no, ja jestem zmienioną osobą. Powiedział mi, żebym sobie kupiła taką szczotkę, tutaj sobie odwijała. Mówi, ale ta fryzura wymaga tego, żebyś zobowiązuje. Ja mówię, dobra, w sumie no potrzebowałam takiej zmiany i no jestem bardzo zadowolona. No jestem zadowolona.
Wszystko w ogóle zaczęło się od tego, że napisałam na Instagramie, że chciałabym zacząć wydobywać skręt. I Ewa Kosmetyczny Koktajl, którą mogliście poznać u mnie na filmie o analizie kolorystycznej, to on robiła mi analizę i generalnie znamy się z internetu i ona mówi: Ola, jedź do Karola. Jedź do Karola, on ci doradzi, on ci podpowie, on ci zrobi wszystko z tymi włosami. No i ona mieszka w Anglii, a gdy przyjeżdża do Polski, no to oddaje się w ręce Karola. Tak samo na ślub widziałam, też się u niego ogarniała. I fajnie. Ja myślę, że mogę sobie robić od czasu do czasu taką wycieczkę do Karola i przy okazji do Rybnika, bo mi się to bardzo podoba. Jest tak klimatycznie. Tutaj są jakieś takie schodki gdzieś tam. Jest niska zabudowa w centrum, na dole właśnie to są takie lokale użytkowe, tutaj są jakieś firany, tu jakieś apteki. A pomiędzy właśnie tymi budynkami są takie przejścia brukowane gdzieś z zapuszczonym bluszczem. Pięknie to wygląda. W dalszej części Rybnika się nie zapuszczam, natomiast <laughs> te mi się podobają. Hejka! Cześć na wsi. Kilka dni później jest weekend. Przyjechaliśmy tutaj. Uff, ale się ciepło zrobiło. Od rana było chłodno. Ja w ogóle jestem w takich długich, dość grubych spodniach. I jak tylko wyszło słońce, to się zrobiło tak bardzo parno. Zwłaszcza, że było wilgotno, bo rano padało. To są moje włosy już po myciu i kurczę, obiecałam wam, co prawda na Instagramie, chociaż to dalej są ci sami ludzie, pewno mnie oglądacie tu i tu. Obiecałam wam, że będziemy robić razem stylizację i testować tą nową szczotkę, którą kupiłam, żeby sobie nakręcać tą grzywkę. Natomiast słuchajcie, nie wyrobiłam się czasowo i wczoraj zrobiłam na szybko takie suszenie. Więc to są takie włosy bardziej naturalne teraz. Będziemy robić na ognisku kociołek. Jak nie znacie, niektórzy mówią na to prażone albo zapiekanka warzywna. Także zaraz będziemy obierać ziemniaki. I taki dzisiaj będzie obiad. Właśnie tam na palenisku. Chedi!
Wpisałam sobie w ogóle w Google hasło zdrowe lizaki albo lizak bez cukru. I córka ostatnio polubiła i codziennie jest grane lizaka, lizaka. I tak sobie pomyślałam, kurczę, codziennie taki lizak. <clears throat> I jest coś takiego. Za 40 chyba 7 złotych kupiłam całe pudełko. Zdrowy lizak. Tak wyglądają. Sprawdźmy. Ach, takie coś. Taki pudrowy.
Innego się spodziewałem, a ty?
No, ja też. Jak taki, jak są to takie zegarki, wiecie.
Dobre?
Taki pudrowy, ale też smaczny, prawda? Malinowy. Naturalny aromat i składniki, nie zawiera cukru, fiński ksylitol. Ancia przyjechała do Czedarka. I co ma Czedarek? Co ma chłopczyk? Co ma chłopczyk w buźce? Czedarek dostał od paniuńki zoologicznego peniska wołowego, pani poleciła. Przyszłam się zapytać, dzień dobry, jadę do takiego fajnego pieska, co lubi gryźć, co pani poleca do gryzienia? Pani powiedziała, może się to wydawać śmieszne, ale polecam penisa wołowego. Nie, siadź. Jest już w kociołku. Trochę mało tego wyszło. Ja to się lubię najeść porządnie.
No. I musieli troszkę.
Nie było folii, nie wzięliśmy. Ale tak też może być. Przykrywamy, pyk i na ognisko. Będzie ognisko rozpalał. No.
Dobrze, siedź sobie, skarbie.
No, najpierw podmuchaj.
No patrzę, patrzę cały czas. 3, 2, 1. Ziu! <laughs>
Tak.
Cheddar, chodź.
Kochanie.
O.
Jedzonko tam.
Ale to co?
Jedzonko.
Już to myjemy. Czekaj tutaj.
Chcę też umyć.
To proszę, Martusia trzyma w rączce, weź do rączki, a ja myję. O, super. No i można do buźki. Czekaj, ci to urwę. Trzymaj. O, można jeść. <laughs> Dobra, to mama wymyje. Proszę. No i zakręcam. Oddaj tam. <laughs> Cheddar. No wrzuć, kurko.
Jedzonko.
Mhm. Musicie mi wybaczyć, ale ja jak tutaj jestem, to mało mam gadanego. Czekaj, jeszcze ta szypułka, czy jak to tam się nazywa. O! A! Mało mam gadanego. Nie chce mi się za bardzo. Ja tutaj właśnie bardzo się wyciszam. Pewno jeden dzień po powrocie znowu będę mieć mini traumę po powrocie do miasta. Ja tak jak wam ostatnio pisałam, po 2 dniach już zaczynam doceniać, że jest blisko ten sklep, że za chwilę mogę się spontanicznie spotkać z koleżanką, że podjeżdża na rowerze mama, że jadę na rowerze do schroniska, powiedzmy. W ogóle na wsi jest tak łatwo zająć się dzieckiem. Tutaj się odkręci szlaucha. Tak w ogóle. Czy pół życia mówiłam szlauf, po czym okazuje się, że się mówi szlauch. Znaczy parę lat temu do tego doszłam. Widzę, masz szlaucha odkręconego. Popodlewaj tutaj truskawki może. Pfu! Teddy. Łabuś tu leci. <laughs> Tata pojechał do sklepu po przekąski jakieś, bo mama se lubi popodgryzać. Chociaż powiem wam, taki update jeszcze mojego samopoczucia i tematu wilczego głodu, który poruszałam w maju jakoś. Przeszło mi totalnie. I wiecie co? Co jest ciekawe? W ostatnim miesiącu wydałam mniej na żywność, generalnie na artykuły spożywcze, niż w poprzednich miesiącach. To znaczy, że nie mam takiego apetytu. <laughs> Nie lej mnie, nie lej ma.
Po mama.
Chciałam powiedzieć, że to takie mało influencerskie, ale generalnie jak tutaj jestem, tak mało chce mi się mówić i tak sobie pomyślałam, kurczę, że były przebitki i tak dalej, no wypadałoby się coś odezwać, powiedzieć, gdzie jestem, jak się czuję, jakby opowiedzieć.
Kolana.
Ale tak jest, że jak jestem właśnie tak w naturze, generalnie jak przyjeżdżam sobie tutaj na przykład, no to tak się jakoś wyciszam, robi się jakaś taka naturalna medytacja. Być może jestem
Kolana.
na kolana sobie lejesz dobrze. Być może jestem taka, wiecie, takim zwykłym mieszczuchem, bo może ludzie, którzy mieszkają na co dzień na wsi, już tak nie mają, ale generalnie bardzo ciekawa perspektywa osób, które mieszkają na wsi. Czy też widzi się na co dzień te wszystkie plusy? No właśnie tego, że jest tak cicho, że jest ta natura, czy na co dzień, gdy już, wiecie, wychodzisz se na bosaka na trawę, czy po czasie też to nadal tak jara? Nie wiem, być może to zależy od człowieka. Być może jest ktoś, kto mieszkał cały czas na wsi i teraz, gdy jest w mieście, codziennie się cieszy, bo sobie myśli, że jest stworzony do miasta. Widzę, widzę, pięknie podlewasz. Wiecie co? Jak dodawałam właśnie z wyjazdu filmiki, to taki był fajny odzew, a ja dodawałam filmiki na przykład, nie wiem, jak siedzę na trawie powiedzmy i nic nie mówię, albo że czeszę sobie włosy z widokiem zachodu słońca.
Panu.
I to są takie drobnostki, a miały jeden z większych odzewów, odkąd pamiętam, jeśli chodzi o moje treści. No. Znaczy generalnie, jak poruszam ważne tematy i tak dalej, to też się odzywacie, ale chodzi o to, że to była taka drobnostka, coś takiego oczywistego, a jednak tak wzbudziła jakieś emocje w was, jakiś taki podziw natury i tak dalej, że to jest takie niecodzienne, no bo jednak oglądamy miasta, bo jednak oglądamy taki najczęściej content właśnie miastowy, jakieś wyjazdy. Generalnie mówię o swojej bańce, bo na pewno jest dużo, wiecie, kontentu takiego wsiowego, ale tylko tak pomyśleć, że taka miła rzecz, bo to jest taka prosta rzecz, wyjazd poza miasto, jest osiągalna dla każdego z nas. Myślę, że, nie wiem, możecie napisać w komentarzu, 10 minut rowerem drogi od waszego miejsca zamieszkania. Znajdzie się jakieś mini odludzie, <laughs> w którym możecie usiąść na trawie z jakimś fajnym widokiem drzew w tle? Ja jak sobie myślę, no jasne, że tak. No chyba, że tylko ludzie w Tychach tak mają. <laughs> Niezależnie od miejsca zamieszkania zawsze trafi się jakieś takie miejsce.
Planu zdjęcia.
Mogłabym tu na koniec dodać jeszcze parę słów ode mnie, ale wiecie co?
Tak jeszcze.
W tych okolicznościach po prostu zamilknę. Pa!
Chodź. Chodź, łobuziaku, chodź. Mam wrażenie, że tutaj coś więcej można i czegoś nie trzeba. Nie potrafię tego do końca zdefiniować, ale coś tutaj można, ale dużo nie trzeba. I to jest super.